Siema, przychodzę do was z moją brzydką szesnastką, tak w ogóle łapię strasznego cringe'a, jak to dla was nagrywam, ale sprawa jest słuszna, więc wyzwanie akceptuję. Tak w ogóle kupiłem czapkę, żeby się ostrzyc na łyso, ale akurat otworzyli fryzjera, więc teraz to jest mój atrybut pseudorapera. Dobra, lecimy.
Siema, wjeżdżam tu na bicie, witam serdecznie, choć nie jestem raperem, tylko zwykłym streamerem. Nominacja od Berberta i wiliextreme. Dzięki, pozdrowienie od Winiaczy ślemy im. Sama akcja to jest dobra sprawa, więc przekaz leci tutaj. Trzeba pomagać, od pandemii dostaję już duże nerwówki. To wbijać do opisu tam na dole, wpłacać złotówki. 2K20, który dostał świrusa, zaśpiewajmy wszyscy razem. Jebać wirusa, pamiętajcie, to uliczny rap, nie żaden shit. Wychowany na ulicy zwanej Grove Street, uczony żyć w nienawiści do fioletowego, czekając na GTA 6, to coś nowego, do tego Epic Games piątkę nam dało, ale serwer Rockstara od razu wyjebało. W GTA leci rakieta w moim kierunku, to opresor tryharda. Nie ma ratunku, 2K średniej wbiłem, chyba się skończyłem, a nie czekaj więcej, Boże, ale zgrzeszyłem, ostatni raz gdzie byłem. To na IEM-ie impreza odwołana, więc jebać pandemię. Jeden raper istnieje też, Wini się nazywa, szesnastka rozjebana, dalej kolejny wzywa.
No i to byłoby na tyle, <laughs> jeśli chodzi o tą moją całą brzydką szesnastkę. Tak w ogóle długo nie wiedziałem, kogo nominować, bo właśnie już cały YouTube tą szesnastkę nagrał. Ale nominuję Wagona, Cebulę, który mi tutaj pomagał przy masteringu, Yojiego720, Życie na Wózku, czyli Rafała, Winiego, tego Winiego, który robi wywiady w samochodach, mojego imiennego klona, no i z mojego bliskiego otoczenia Krito i Namo. Macie 72 godziny na odpowiedź, panowie, czekamy.